Dobra, no to co? Część druga filmu o Ledgerze. Bardzo się cieszę z pozytywnego odzewu, jeżeli chodzi o wideo pierwsze. To jest wideo drugie, to już ktoś mnie ścigał o terminy. Pozdrawiam serdecznie. Miałem napisać, znaczy wrzucić film w weekend, trochę mi nie wyszło. Ale jest dzisiaj wtorek, dzisiaj już to wrzucam. W sumie teraz nagrywam, za chwilę będę to wrzucał. No i super. Ogólnie jest super, fajnie, że ktoś mnie właśnie ścignął. Ja nawet myślałem, że nie będę musiał drugiego filmu nagrywać, bo nie będzie w ogóle odzewu, a tu nawet ludzie czekają. Także bardzo ciekawie, fajnie, bardzo się cieszę. Dobra, konkrety. Jak to wygląda? Sprawa wygląda prosto ogólnie, ale trzeba wiedzieć kilka rzeczy, bo tu ten filmik będzie się opierał na tym, jak poinstalować, jak podpinać do Ledgera kryptowaluty, które nie są wspierane przez Ledger Live'a bezpośrednio. Tak jak na przykład mamy z Bitkiem czy XRP, że sobie instalujemy tutaj apkę i już możemy sobie śmigać. Takimi kryptowalutami, które podłączamy jakby tak jakby zewnętrznie, poza Ledger Live'em. Boże, zgubiłem wątek. Dobra, jak podłączyć kryptowaluty takie, które nie łączą się z Ledger Live'em? Sprawa nie wygląda tak super, super, super łatwo, bo nie każdą kryptowalutę podłączamy jakby tak samo. Ogólnie schemat naszego działania jest taki sam, ale podłącza się je różnie. Na przykład Trona, Cardano czy Stellara podłącza się identycznie, ale są na przykład takie kryptowaluty jak VeChain, gdzie robi się to trochę inaczej. Ale ja Wam pokażę taki proces, jak ja to robiłem i tak naprawdę dzięki temu będziecie w stanie po prostu podpiąć każdą kryptowalutę, po prostu kierując się instrukcjami. Dobra, no to konkrety. Co mamy, gdzie jesteśmy? Odpaliłem właśnie Ledgera, podpiąłem go do kompa, wpisuję teraz sobie PIN. Tutaj Ledger Live'a mam już odpalonego. <clears throat> Wpisuję PIN. Dobra. Mamy to. Kamerki nie będę pokazywał, bo to akurat w tym przypadku nie będzie potrzebne. Jestem teraz w menu, widzę tutaj poinstalowane apki na Ledgerze, a tutaj mamy Ledger Live'a. Dobra, załóżmy, że chcemy sobie podpiąć Stellar. Czyli klikamy install, tak jakbyśmy robili to normalnie. I teraz tutaj będzie taki właśnie proces działania, taki, którym podepniecie tak naprawdę każdą tą krypto. Nie jest to gotowy przepis, bo bym musiał chyba nagrać to do każdej kryptowaluty, a niektóre już poinstalowałem i jest to trochę ciężkie z jednym ledgerem. Ale okej. Dobra, mamy informację, że apka się zainstalowała i tutaj mam informację, naucz się albo dowiedz się, jak używać Stellara z Ledger Live'em. Znaczy w sumie bez Ledger Live'a, tylko jak to sparować z Ledgerem, z urządzeniem. No to i tutaj klikamy sobie w niebieski przycisk. Przenosi nas na taką magiczną, fajną stronkę. Ja wiem, że ona jest po angielsku i nie każdy może potrafić to sobie wyczytać, no ale mamy takie super narzędzia czy wtyczki jak Google Tłumacz i wtedy problem nam się rozwiązuje. No i dobra, no na przykład weźmy sobie tego Trona, którego byśmy... A nie, Stellara, przepraszam. Chcemy zainstalować Stellara. Boże, mówię Stellar, wpisuję Tron. Mamy Stellar XLM.
I tutaj, jak już jesteśmy, mamy całkowitą instrukcję, jak do obsługi odkurzacza, jak podpiąć sobie, jak przechowywać Stellary przy użyciu Ledgera. No i co? Mamy tutaj tak, zanim zaczniesz, zaktualizuj oprogramowanie, no to wiadomo, i podłącz Ledger Live'a z urządzeniem. No czyli to już mamy po pierwszym filmie, aktualizacje robią się w sumie same, także nie ma problemu. Teraz tak, dostajemy tutaj informację w 5 krokach, zainstaluj Stellar App, no to w sumie już zrobiliśmy, klikając ten przycisk. No i teraz mamy dalsze jakby instrukcje. Pierwszą jest tak, otwórz tutaj to, nie ten link. No i otwieramy, oglądamy sobie, co tu jest grane. O, jak widzicie, tutaj jest ten, wszedłem w to i tak naprawdę jakbym chciał się zalogować, bo ja już mam tutaj portfel i dlatego nie jestem w stanie wam tego pokazać. I to jest taki najprostszy przypadek i on jest podobny do Cardano, jest podobny do TRX-a, nie? Tutaj jest znikoma różnica. Jak ja już to podpiąłem wedle tej instrukcji, czyli że tak jak mamy, wszedłem na tą stronę, potem na Ledgerze wklikałem sobie, znaczy włączyłem apkę, czyli przeszedłem tutaj prawym przyciskiem do Stellara i odpaliłem. To jesteśmy w drugim punkcie i kliknij Sign in with the Ledger. O, mogę wam nawet pokazać, bo tak samo się loguje w sumie. No dobra, no to co? Punkt pierwszy. Otwieramy to, jesteśmy tutaj. Przechodzę teraz, widzicie, nie mogę kliknąć zaloguj się z Ledgerem, bo nie mam odpalonej apki. Dobra, przewijam do Stellara, klikam podwójnie. Tutaj mi pisze, że użyj portfel do oglądania kont, coś takiego. Mam to zrobione. Teraz powinienem móc się zalogować, ale nie mogę i może tutaj Brave nam robi psikusa. No i widzicie, to jest też protip. Brave zrobił nam psikusa i nie możemy kliknąć zapisz się, mimo że zrobiliśmy wszystko ok. Także jakbyśmy wchodzili na portfele, to wyłączamy tutaj te ochrony, te tarcze magiczne. I teraz tak, mam na Ledgerze, że jestem już w tej apce, klikam zaloguj się. Jestem na moim koncie, jak widać mamy Lumena ponad jednego Stellara mamy. No i już jesteśmy w portfelu. O, widać moje jakieś transakcje. No i w sumie tutaj już mamy tylko instrukcję, jak wysyłać i odbierać, no ale tutaj widać, jak to się robi, nie? Tutaj możemy wysłać, możemy ustawić prowizję, wysłać, gdzie możemy gdzieś przyjąć. A, tu możemy wysłać. Jak możemy przyjąć? A, tutaj pobieramy sobie ten adres portfela i wysyłamy. Już możemy przyjmować lumeny, nie? I tak to wygląda. To jest bardzo prosty przykład. Podobnie jest z Adą, z Cardano. Weźmy właśnie Ada.
No, te dwa pierwsze punkty są takie same. Instalujemy tą apkę w Ledger Live'ie. Bardzo prosta sprawa. Jak mamy zainstalowaną, no to tutaj mamy kolejne kroki, nie? Wchodzimy sobie, ja na przykład używam Yoroi, no tutaj no po prostu czytamy i robimy to, co nam każą. Tutaj nie ma większej filozofii, nie ma jednego schematu, ale jakby upraszczając ten proces, no to jest tak. Wchodzimy na to, instalujemy, wchodzimy Learn More, wybieramy tutaj stąd krypto i kierujemy się instrukcją. I to jest wsio, no to jest taka jedna jakby, znaczy taki prosty schemat, jak podpinać te inne krypto. No i weźmy na przykład Yoroi. Tutaj mamy te kolejne punkty, no to po prostu, że możemy prosić o pomoc, jakiś tam support Cardano itp. Itd. O i tutaj mamy wielką, niby przerażającą instrukcję co do Yoroi, co do Cardano. Ale tutaj w sumie tylko przerażająca jest ilość tekstu, bo tutaj tak, musimy mieć ustawionego Ledger Nano S, tu piszę, no ale tak samo jest w przypadku Xa. Może musimy mieć zainstalowane najnowsze oprogramowanie, co pisało wcześniej. I tutaj wystarczy, tak jak mówię, to jest bardzo proste, instalujemy sobie rozszerzenie Yoroi. I jak zainstalujemy rozszerzenie, to wygląda to bardzo podobnie do Stellara. O, tutaj już jak widzicie jestem, ale pewnie nie mogę żadnych akcji dokonać, bo też muszę wejść przez apkę Ledgera. No i to jest takie bardzo dosyć proste, nie? Tak jak widzicie, tutaj już podłączyłem sobie Cardano, też już robiłem jakieś transakcje. No i podobnie to wygląda też z Tronem. Tylko w przypadku Trona na przykład nie mam żadnego tam właśnie portfela tutaj browserowego, nie mam też jako wtyczki, chociaż wtyczki też są bardzo popularne, a działa to podobnie jak właśnie w Stellarze, a na przykład w Tronie, Boże, co ja klikam? W Tronie, jak wam to włączyć? W Tronie mam portfel na kompie. O, i widzicie, włączyłem apkę i pisze mi, że Ledger nie jest podłączony. No i robię tak samo jak ze Stellarem, czyli wchodzę do menu głównego, wchodzę w apkę Trona i już jestem tutaj na portfelu i mogę z niego korzystać. I to wygląda właśnie tak bardzo prosto. Znaczy bardzo prosto, no jest to trochę przerażające, ale tutaj nikt nas nie zostawia na lodzie, bo wszystkie instrukcje mamy tutaj. No i tyle. Nie jestem, tak jak mówię, w stanie nagrać do wszystkich tych kryptowalut krok po kroku poradników, ale jest jeden taki schemat działania, podsumowując, że wchodzimy na Ledgera, wchodzimy w Manager, z menedżera wybieramy apkę, instalujemy, przerzuca nas na tą stronę poprzez wciśnięcie tego niebieskiego przycisku, wpisujemy sobie konkretną kryptowalutę, właśnie na przykład ADA, I podążamy za tą instrukcją. Jak już ktoś zrobi sobie pierwsze, to już stwierdzi, o, nie ma problemu, no bo w sumie wszystko się robi tak samo, w sensie robi się wszystko wedle tych instrukcji. A część jest bardzo podobna do siebie. Tak jak mówię właśnie, w przypadku Cardano, Stellara, TRX-a. Po prostu ściągamy zewnętrzne jakieś tam oprogramowanie, zewnętrzny portfel, albo korzystamy z jakiegoś online'owego, albo wtyczki, nie? No to wszystko jest tak naprawdę podobne. I tyle, no już nie będę się więcej na tym rozwodził, no jeżeli będziecie mieli jakieś problemy, no to polecam raz. A raczej z tymi instrukcjami nie będziecie mieli problemu, jak sobie to przetłumaczycie. Myślę, że większość osób też zna angielski, także nie będzie miała problemu. Zawsze można wziąć tutaj, skontaktuj się z nami, pisać do nich, tłumaczyć sobie tłumaczem, walić do nich jak do siebie i po prostu bez kompleksów tam z nimi walczyć, żeby ci pomagali albo coś, nie? Chociaż pewnie też będą was odsyłać do tych instrukcji. Jak nie, jak będą problemy z jakąś konkretną kryptowalutą, to też jestem w stanie do niej nagrać poradnik. Także walcie w komentarzach, jeżeli z jakąś macie problem, nie? Polecam od zainstalowania sobie Cardano, Stellara, do zainstalowania sobie Trona na próbę, bo jest najłatwiej i najłatwiej przełamać sobie jakieś tam bariery w głowie, nie? Bo naprawdę na początku jest to takie trochę nieprzyjemne, ale jak już się zobaczy, że tak naprawdę wszystko sprowadza się do tego, żeby korzystać z instrukcji, no to nie ma żadnego później problemu. No i tyle, dobra. Czyli tak, podsumowując, dziękuję serdecznie za oglądanie. Zapraszam do subskrypcji kanału. Będę chciał, jeżeli chodzi o kryptowaluty, to kierować go w stronę jakichś skamów, oszustw, żeby pokazywać takie rzeczy. Za chwilę rynek, mam nadzieję, zacznie rosnąć. I po prostu dużo ludzi może się naciąć na jakieś badziewia i syfy, a tego nie chcę. Tego byśmy w sumie wszyscy nie chcieli, żeby się nadziać. Można naprawdę stracić dużo, dużo pieniędzy, jak gdzieś tam się nieumiejętnie coś zrobi. Mam już kilka takich skamów na oku i chciałbym po prostu do nich nagrywać, znaczy do nich, no w sensie pokazywać je na YouTubie, na co trzeba uważać, żeby później ludzie nie potracili pieniędzy, no bo w sumie ciężko na nie pracuje każdy z nas, nie? No i tyle. Co do... Dobra. Dobra. Jeżeli by były jakieś pytania, no to jak najbardziej komentarze. Jeżeli byłby problem z jakąś kryptowalutą, że no przejdziecie przez tą instrukcję i no nie, no nie dam rady, nie wiem jak to zrobić, walcie w komentarzu, z chęcią nagram też filmik, no bo odzew jest pozytywny, no jak najbardziej widać, że warto takie rzeczy udostępniać. No i tyle. Dziękuję serdecznie za oglądanie i życzę pomyślnych wiatrów, jeżeli chodzi o kryptowaluty i zielonych świec. Na razie, dzięki i pozdrawiam jeszcze.